Starsza pani podbija świat. Part one hundred ninety-five. one hundred ninety-five. Na lotnisku. At the airport. At the airport. Dlaczego jest tylko jeden bezpośredni lot z Los Angeles do Nowego Jorku? Why is there only one non-stop flight from Los Angeles to New York? Albo why is there only one direct flight from Los Angeles to New York? Jak powiemy zegarek na rękę? Zegar. A watch, a watch, a clock, a clock. Dlaczego na lotnisku nie ma zegarów? Why are there no clocks at the airport? Why are there no clocks at the airport? Tutaj mamy nowe lotnisko w Berlinie, które od lat stoi puste. Jak powiemy, na tym lotnisku nie ma samolotów? Już to umiemy. There are no planes at this airport. No planes, żadnych samolotów. Po angielsku jak powiemy no x's, żadnych xów, to można tak samo powiedzieć not any x's. No x's oznacza to samo co not any x's, więc można powiedzieć no trees albo not any trees. Można powiedzieć no bags albo not any bags. No cars albo not any cars. Tutaj nie ma samochodów, tutaj nie ma żadnych samochodów. Dodamy sobie there are i here i możemy powiedzieć there are no cars here albo there are not any cars here. I to oznacza to samo, że nie ma tutaj samochodów, nie ma tutaj żadnych samochodów.
Najczęściej to are not skraca się do aren't i to się traktuje jako jedno słowo. No i mamy there aren't any cars here. Przeczytajmy wszystkie trzy zdania, które oznaczają dokładnie to samo, że tutaj nie ma samochodów, nie ma żadnych samochodów. There are no cars here albo there are not any cars here, a częściej there aren't any cars here. Najczęściej stosuje się te dwa zdania, żeby powiedzieć, że tutaj nie ma samochodów. Teraz jak się zapytamy o to zielone zdanie, już umiemy, dlaczego nie ma tutaj samochodów. Już to umiemy, tworzymy pytanie, czy nie ma tutaj samochodów? Are there no cars here? Dodajemy słówko why i mamy why are there no cars here? Dlaczego tutaj nie ma samochodów? Jak teraz zrobimy to z czerwonym zdaniem? Dlaczego tutaj nie ma samochodów? Odwracamy dwa pierwsze wyrazy. Mamy pytanie aren't there any cars here? Czy tu nie ma żadnych samochodów? I dodajemy sobie słówko why. Why aren't there any cars here? Dlaczego tutaj nie ma samochodów? No przeczytajmy wszystkie zdania po jednym. There are no cars here. Why are there no cars here? There aren't any cars here. Why aren't there any cars here? Powiedzmy na dwa sposoby, że na lotnisku nie ma zegarów. There are no clocks at the airport. There are no clocks at the airport. Albo there aren't any clocks at the airport. There aren't any clocks at the airport. Zapytajmy się na dwa sposoby, dlaczego nie ma zegarów na lotnisku. Why are there no clocks at the airport? Why are there no clocks at the airport? Albo why aren't there any clocks at the airport? Why aren't there any clocks at the airport? Wracamy do Berlina i na dwa sposoby mówimy, na tym lotnisku nie ma samolotów.
There are no planes at this airport. There are no planes at this airport. There aren't any planes at this airport. There aren't any planes at this airport. Zapytajmy się na dwa sposoby, dlaczego nie ma samolotów na tym lotnisku. Why are there no planes at this airport? Why are there no planes at this airport? Why aren't there any planes at this airport? Why aren't there any planes at this airport? Ludzie po angielsku to słowo, które nie ma końcówki s, ale jednak traktowane jest jako liczba mnoga. Nazwa jest dla mnie bardzo śmieszna. People. People. Ludzie. People. People. Jak powiemy, tutaj nie ma ludzi, tutaj nie ma żadnych ludzi. Pamiętamy, liczba mnoga. There are no people here. There are no people here. Albo there aren't any people here. There aren't any people here. Powiedzmy na dwa sposoby. Na lotnisku nie ma ludzi. There are no people at the airport. There are no people at the airport. There aren't any people at the airport. There aren't any people at the airport. Zapytajmy się, dlaczego nie ma ludzi na lotnisku? Na dwa sposoby. Why are there no people at the airport? Why are there no people at the airport? Why aren't there any people at the airport? Why aren't there any people at the airport?
Nie ma sensu przechodzić do kolejnej przygody bez przypomnienia sobie dobrego powtórzenia sto siedemdziesiątych jest nie ma, osiemdziesiątych jest nie ma, a także jest zimno ciepło. Zaczynamy od prawej. Wstęp wzbroniony, życie jest krótkie, nie skracaj go jeszcze. No trespassing. Life is short, don't make it shorter. I po lewej stronie, czy jest życie po śmierci? Wkrocz tutaj na teren prywatny i dowiedz się, i odkryj, i sprawdź. Is there life after death? Trespass here and find out.